Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever się kłania, zapraszam was na kolejny odcinek z serii TOP5 Ace w grze Counter-Strike Global Offensive. Kochani, jest to miesiąc luty i na ten miesiąc przesłaliście mi naprawdę bardzo, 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 bardzo malutko ace'ików. Nie miałem z czego wybierać, bodajże tych ace'ów było chyba z 7-8 na ten miesiąc, dlatego zachęcam was naprawdę z całego serca, żebyście przesłali kolejne swoje ace'iki, jeśli takowe nagracie na adres, który będzie podany w opisie pod tym filmem. Jeszcze postaram się wam to wszystko napisać w komentarzu, na jakiego maila macie to wysyłać i wszystkie wytyczne, które chciałbym, żebyście spełnili przed wysłaniem mi ace'a, znajdziecie również w opisie pod tym filmem. Wszystko macie wypunktowane jak na tacy, jak na talerzu podane. A teraz przechodzimy do miejsca piątego. Miejsce piąte zajmuje gracz Philly, ranga Legendary Eagle. Jest to runda jakaś pistoletówka, jest to prawdopodobnie Force tutaj nasz gracz Philly z P250 i przesłał mi wiadomość właśnie wraz z tym ace'em, że po tej akcji, po tym ace'iku zakochał się w tymże pistolecie i zaraz zobaczycie, dlaczego akurat ten koleżka darzy miłością ten właściwie pistolet. Zobaczcie, dwie głowy prawie znikąd, tutaj strzał z AWP i teraz sytuacja 1 na 1. Clutch or kick, clutch or kick. Tutaj już ciśnienie zaczyna podchodzić w górę, ale Philly jednak trzyma się w ryzach, jednak trzyma tą zimną krew. Jak myślicie, co się zaraz stanie? <laughs> Na pewno nie to, na pewno nie to. Już tutaj Philly czuje, że już kolega podchodzi, szybki jakiś strzał, lekko zlagowany, ale naprawdę miejsce piąte zasłużone. Miejsce czwarte gracz Speedy, ranga Global Elite. Speedy'ego już prawdopodobnie kojarzycie z pierwszych odcinków Top 5 Ace. Był on już pokazywany prawdopodobnie na mapce Inferno, ponieważ według mnie jest to jego mapa. Ale zobaczcie, runda pistoletowa i tutaj nie ma USP, więc zastanawiacie się pewnie, kurde, czym on kupi Forevera, skoro to nie jest USP. Ale zobaczcie, co on tutaj robi. P2000 w StatTraku. Cóż, no, tylko i wyłącznie można skwitować to tak, że bardzo ładne głowy Roza tutaj na dywanach na mapie Demirage. I odnośnie Demirage'a mamy kolejnego tutaj na miejscu trzeci gracz Humphrey, ranga Global Elite. Zobaczcie tutaj również runda pistoletowa i co on trzyma w ręku? No oczywiście USP. Ta głowa z rampy, pierwszy entry frag naprawdę zwalił mnie z nóg, już tutaj wiedziałem, że będzie piękna akcyjka i zobaczcie tutaj naprawdę bardzo ładnie Humphrey sobie radzi z tą rundą pistoletową. Już ostatni terrorysta już po prostu, jak to się mówi, tonący brzytwy się chwyta, chciał zgarnąć ostatniego fraga przed końcem rundy, zanim zginie, ale Humphrey już tutaj bardzo ładnie ubezpiecza swoich kolegów.
Ranga Global Elite, gracz Monsters i oczywiście miejsce drugie. Jest to ace, którego oczekiwałem. Jest to ace właśnie przy użyciu Scouta. Scout jest to jedna z wielu oczywiście moich ulubionych broni, ale Monsters tutaj naprawdę pokazuje klasę, pokazuje to, jak ze Scoutem się gra i naprawdę to, co robi teraz, po prostu sprintuje sobie z zoomem na, że tak powiem, na talerzu. I oczywiście bardzo tutaj ładnie obił swojego przeciwnika z tym pierwszym scoutem, pierwszym strzałem ze scouta i oczywiście mógł dobić go z USP. I gracz Mumu, ranga MGE, tutaj napisałem w cudzysłowie, ponieważ jest to gracz, który naprawdę nie prezentuje swojego poziomu na randze Master Guardian Elite, ponieważ zobaczcie, co on tutaj robi. Na pewno to nie jest jego ranga. <laughs> Będziecie mogli się ze mną zgodzić. I oczywiście Mumu tutaj z miejscem pierwszym. Zobaczcie, jest to mapka The Cache. I zobaczcie, co on teraz robi. Jego koledzy giną jak muchy, padają jak muchy, a on tutaj uspokaja grę. Nie wiem, czy było słychać wcześniej, ale zobaczcie, on już wie po usłyszanych krokach, że jeden gościu jest w wentach przy skrzynce. Drugiego tutaj, zobaczcie, zaraz tutaj, zobaczcie, jak on zachowuje zimną krew. Tutaj jedna pestka, tego gościa już usłyszał wcześniej, więc mógł spokojnie na prefire do niego wylecieć. Już słyszy, że jeden jest akurat tam na midzie, słyszał wcześniej kroki. Tutaj przed chwilą antyterrorysta tupnął i zobaczcie, jak on go pięknie zafleszował. No, kompletnie biało miał gościu. Pan Al, czy pan Ali, nie widzę tutaj z daleka, jaki miał nick. Ale teraz już została sytuacja 1 na 1. Ostatni antyterrorysta już pewnie ma pełno w gaciach. I co teraz może zrobić? No może tylko czekać albo na to, że ugra klacza, albo na to, że zginie. No i stało się to <laughs> tak, jak mówiłem. <laughs> Bardzo ładny ejsik. Mimo że ranga nie gra swoją rolę, a naprawdę tutaj Mumu zachował zimną krew i ze względu na to właśnie wrzuciłem to na miejsce pierwsze. Tutaj jeszcze ostatnie akcyjki zakończające ten odcinek. Także zachęcam Was do wysłania kolejnych ejsików na adres podany w mailu. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj równie dobrze bawili w tej serii i cóż, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle Forever Young i do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!